Jak wiadomo, już nie od dziś aktorzy przygotowują się do swoich ról na różne, często skrajne sposoby. Jedni szukują utratą wagi i redukcją tkanki tłuszczowej, inni natomiast przybierają na masie, niekoniecznie sposobami naturalnymi. Przygotowanie do roli to dla nich coś znacznie więcej niż tylko zmiana wyglądu. Potrafią się zaszywać w osamotnieniu, katować wielokrotnie scenariusz, robić dogłębny research o swojej postaci, a nawet naśladować jej styl życia. Często uczą się specjalnych umiejętności gry na instrumencie, wykonywania określonego zawodu czy innych czynności, by oddać ją na ekranie jak najmocniej. Wielokrotnie odbywało się to kosztem zdrowego rozsądku i równowagi psychicznej, co potrafiło odbić się na ich kondycji fizycznej i psychicznej po zakończeniu pracy nad filmem czy serialem. Lecz nie zawsze. Być aktorem to nie byle jaki zawód czy praca. Przez parę miesięcy możesz wcielać się w postać człowieka z honorem rodzinnego, który robi wszystko, co może, by zapewnić jak najlepszą przyszłość swojej rodzinie. A następnie dostać się do roli, gdzie odegrasz seryjnego mordercę. A w tym materiale postaram się przedstawić, jak aktorzy potrafią stanąć na głowie, żeby ich rola jak najbardziej oddała na ekranie. Na przykładzie Charliego Hunnama jako Eda Geina, czyli w jaki sposób facet uważany przez ludzi za jednego z najbardziej przystojnych mężczyzn na świecie przekształcił się w jednego z najbardziej popularnych seryjnych morderców w historii, który zapisał się w świecie popkultury. Ale zanim jeszcze zaczniemy, zostaw mi subskrypcję i przechodzimy do odcinka. Wszystko rozpoczęło się na rozmowach z reżyserem Ryanem Murphy, które początkowo Charlie odebrał jako kreatywną rozmowę nad danym projektem, który tym razem obrał Ryan. I nie wiedział na tamten moment, że Ryan chce, by to on wcielił się w Eda. Charlie się zgodził i natychmiast zaczął robić research. Czytając książki, oglądając dokumenty, ale z biegiem czasu coraz mniej zaczynała mu się podobać przedstawiona wersja postaci Eda w dokumentach. Był bardzo zadowolony, gdy dostał już scenariusz, ponieważ uznał interpretację Ryana za najbardziej szczerą i autentyczną wersję, kim był Ed. Ale miał swoje obawy, jego słowami. Musiałem uwierzyć, że Ed był człowiekiem. Nie interesowało nas, co robił Ed, interesowało nas tylko, dlaczego zrobił to, co zrobił. Wiesz, jest wspaniały cytat, że linia między dobrem a złem biegnie przez centrum każdego żyjącego serca. Szczerze bałem się tej roli, wymagała ode mnie wszystkiego, co wiem i co mam w sobie, żeby oddać ją sprawiedliwie, bo była tak świetna na papierze. Myślę, że lekcja, jaką wyciągnąłem, była taka, że jeśli nie jest przerażająca, to chyba nie warto podejmować takiej podróży. Charlie próbował zrozumieć świat oczami Eda. Uzyskał dostęp do dokumentów medycznych, które były skarbnicą informacji o jego doświadczeniu, choroby psychicznej i ocenie medycznej. Między tymi dwoma punktami znalazłem miejsce, gdzie można było poczuć, jak działa jego umysł i że był naprawdę chory. Długo zajęło mu poczucie się w tej postaci. Nie chcę powiedzieć, że naprawdę nim byłem, ale chyba tak to było. Cały czas o nim myślałem i próbowałem zrozumieć świat jego oczami. Szczerze nie było wiele czasu na odpoczynek. Zazwyczaj kończyłem pracę, wracałem do domu, musiałem się przygotować przez kilka godzin, potem spać kilka godzin i znowu do pracy. Więc nie, nie puściłem Eda, dopóki projekt się nie skończył. Fizycznie granie Eda było dość trudne, bo przybrałem trochę na wadze, a potem musiałem ją znowu zgubić. Najgorsze było jednak utrzymanie tej wagi, gdy wszyscy chodzą na miłe kolacje. Przez siedem miesięcy zdjęć mieliśmy święto Dziękczynienia, Mikołajki, Nowy Rok. Miałem też urodziny i żadnego ciasta. Trzy tygodnie przed zdjęciami Charlie musiał schudnąć dwadzieścia osiem funtów, czyli na nasze to chyba dwanaście przecinek siedem kilo. Udało mu się to w większym wyniku, bo schudł trzydzieści funtów, czyli jakieś trzynaście i przecinek sześć kilograma. Do tej roli, ale to nie było dość przyjemne doświadczenie. Musiał przez tak krótki okres czasu dużo saunować, podwyższać ilość cardio i oczywiście zmniejszyć ilość jedzenia drastycznie. Komfortu nie dodawały też brutalne czy zboczone sceny, w których Charlie na przykład musiał być nago. Nie czuł się z tym komfortowo, jak większość nas w takiej sytuacji, wstydził się. Nigdy bym się na to dobrowolnie nie zgodził, ale jako postać to było potrzebne. Nawet walczyłem o to, żeby scena nagości Eda nie została wycięta ze scenariusza. Sarah Paulson, która wiele razy współpracowała z Ryanem i radziła sobie z tymi mrocznymi historiami, spotkałem ją przypadkiem na imprezie i zapytałem, czy ma jakieś rady na nawigowanie w takim projekcie. Dała mi kilka mądrych wskazówek. Po prostu znajdź prawdę, bądź odważny, nie bój się ciemności. Jak to mówią, żadne drzewo nie urośnie do nieba, jeśli jego korzenie nie sięgną do piekła. Musisz przejść przez ciemność, żeby znaleźć światło. To cenna podróż zarówno dla ciebie jako artysty i człowieka, jak i dla widza. Charlie pod postać Eda stworzył również specjalny głos, który odbił się wiralowo z całego serialu. Ten głos miał odzwierciedlać jego psychikę i miał też brzmieć nieautentycznie, bo był zlepkiem niespokojnych, desperackich elementów. Ale dlaczego akurat stworzył taki głos? Miało to oddać na celu, że Ed miał w życiu tylko matkę, która była jego jedyną, długoletnią, bliską osobą. On ją kochał i chciał jej miłości i akceptacji całe życie, ale ona codziennie mówiła mu, że go nienawidzi, bo nie urodził się jako dziewczynka, jakiej ona chciała. Ten głos powstał, by zrozumieć psychiczny i emocjonalny wpływ matki na niego. A oto co zrobił Charlie Hunnam po zakończeniu nagrywek. Po zakończeniu zdjęć zostałem kilka dni dłużej. Wszyscy inni wyjechali, a ja zostałem w Chicago, spędzając czas leżąc w ciemności sam, jakby egzorcyzując całą sprawę z siebie. Potem pojechałem do Plainfield na cmentarz, gdzie jest pochowany. Co było dziwne, bo to ten sam cmentarz, gdzie wykopywał trupy. Usiadłem przy jego grobie i rozmawiałem z nim. Powiedziałem: pojadę do domu bez ciebie. Jeśli spodobał Ci się mój materiał i chciałbyś usłyszeć następną historię tego typu, jak dany aktor przygotował się do swojej roli, to śmiało napisz mi propozycję w komentarzu aktora i daną postać z filmu, na przykład Charlie Hunnam, Ed Gein. Nie zapomnij też zostawić polubienia, jeśli ten materiał Ci się spodobał. Wyślij go dalej do znajomych i zostaw mi subskrypcję, by poznać resztę mojej twórczości, jak i następnych materiałów.